Nam się często wydaje, że szczęście to jest jakaś nagroda. To jest coś, co czeka na nas na końcu drogi tych wszystkich starań, wysiłków, zmagań, tego jeszcze siebie naprawi, jeszcze tą moją najlepszą wersję siebie odnajdę, jeszcze się dostroję do tych wibracji, jeszcze zrobię to, jeszcze tutaj podziałam, jeszcze to poletko ogarnę. Nam się cały czas wydaje, że szczęście jest tam, tam, na końcu, że tu mamy całą drogę, którą musimy przejść i szczęście czeka tam jako forma nagrody dla nas. I jakże to jest błędne. Przez to my nie pozwalamy sobie poczuć tego, co jest cały czas w naszym zasięgu, co jest w nas. Bo szczęściem może być każda chwila. Szczęściem może być to, że otworzyłaś rano oczy. Szczęściem może być to, że mogłaś napić się gorącej herbaty. Szczęściem może być to, że zjesz gorący posiłek, że pójdziesz na spacer, że w ogóle możesz iść, bo masz nogi sprawne. To wszystko potrafi dać nam szczęście. Tymczasem my czekamy na coś, szukamy czegoś, próbujemy doścignąć coś, co tak naprawdę nie ma nawet jakiejś większej nazwy, jakiegoś konkretu. No bo co? Kolejna sukienka, para butów, nowa torebka, nie wiem, yy, ciąża, macierzyństwo i to nam da szczęście? Na każdym etapie życia. Czego byś nie osiągnęła, co byś nie zdziałała, na co byś się nie porwała i jakiego celu byś nie osiągnęła, to cały czas, jak już dotrzesz do tego celu, to będą się pojawiały kolejne jakieś pragnienia, kolejne zachcianki, apetyt na coś więcej, na coś innego, na coś zupełnie odmiennego od tego, co masz, czego doświadczasz. I nie pozwalając sobie czuć szczęścia w danej chwili, w której jesteś, odwlekasz to uczucie i łudzisz się, mamisz się iluzją, że ono będzie gdzieś tam na końcu, tam na końcu tej tęczy pięknej, w końcu będzie ta kraina mlekiem i miodem płynąca, to szczęście, po prostu jednorożce, kwiatki, płatki róż <laughs> wyścielające twoją drogę. Ale to się nigdy nie zadzieje, bo ten twój raj, o którym ty marzysz, on jest już teraz, bo on jest w tobie. I jeśli pozwolisz sobie każdego dnia poczuć docenienie za to, co masz, za to, w czym jesteś, a każdy z nas ma, naprawdę ma za co dziękować. Choćby za życie, choćby za to, że ma ciepłą wodę w kranie. Mówię o nas, Europejczykach na przykład. O to, że ma co zjeść, o to, że jest ktoś, kto go kocha, o to, że jest przyjaźń, że są rodzice, że jest jakieś wsparcie. Każdy z nas naprawdę ma za co podziękować. A jak już naprawdę wydaje się, że nie masz absolutnie nic, to spójrz, jesteś, oddychasz. Jaki to jest cud. Jak wielu ludziom nie jest to w ogóle dane. Zobacz, ile istotek w ogóle się nie rodzi.
Ile osób umiera w bardzo młodym wieku i nie dożywa tego wieku, który ty teraz masz. Więc w każdej chwili i w każdym naszym doświadczeniu możemy odnaleźć choćby gram szczęścia, choćby gram wdzięczności za to, że jesteśmy, za to, że czujemy, za to, że myślimy, za to, że możemy wysłuchać nagrania na przykład na YouTubie, za to, że mamy internet, że są telefony, że jest możliwość porozumienia się z ludźmi na całym świecie poprzez taki malutki aparacik. Jest tyle możliwości wyrażenia wdzięczności, przede wszystkim poczucia jej w sobie i na tym zbudowania swojego szczęścia, bo szczęście jest tym. Szczęście to nie jest jakaś nagroda, jakiś puchar, jakieś coś, co ma zwieńczyć dzieło naszego życia, bo to by było bez sensu. To znaczy, że wszystko, co robimy, nie miałoby sensu, jeśli na końcu nie byłoby tego szczęścia. A co jeśli pozwolisz sobie to szczęście, do którego tęsknisz, za którym, o którym marzysz, za, za którym biegniesz i pędzisz? A co gdybyś pozwoliła sobie poczuć to szczęście teraz? No co by się stało, gdybyś pozwoliła sobie poczuć je teraz? Poczuć wdzięczność, że tu jesteś, poczuć docenienie za to, co masz i czego doświadczasz, a na pewno masz za co podziękować, choćby to była najbardziej, wydawałoby się, prozaiczna dla ciebie rzecz, ale wierz mi, są ludzie na tej planecie, którzy nie mają ułamka tego, co ty. I ta najmniejsza dla ciebie rzecz, taka najmniej ważna, najmniej zauważalna na co dzień, dla wielu jest nieosiągalna albo jest właśnie skarbem. Tak więc naprawdę to szczęście kryje się cały czas we wszystkim. Tylko sęk w tym, żeby sobie pozwolić je poczuć tu i teraz. Nasz umysł tak sprytnie działa, tak sprytnie pobudza nas do ciągłego zaspokajania różnych swoich zachcianek, ambicji i aspiracji, trzymając tam tą marcheweczkę i to szczęście tam tak, o tak, tam jest taka marcheweczka i nasz umysł nam tą marcheweczką majta, tym szczęściem niedoścignionym majta nam przed nosem i sprawia, że my tam biegniemy. Jak takie chomiki w kołowrotku, jak takie króliczki. Gonimy, gonimy, gonimy za nie wiadomo czym, bo to coś mamy cały czas tu i teraz. Wystarczy pozwolić sobie to poczuć. Nie trzeba wcale osiągać wielkich rzeczy. Nie trzeba startować w konkursach, odnosić ogromnych sukcesów, osiągać sławy, popularności, mieć milion obserwatorów na Instagramie. To nie da ci szczęścia, bo jak to osiągniesz, przez chwilę poczujesz satysfakcję, zadowolenie, radość, takie połechtanie ego i za chwilkę znów marcheweczka, o, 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 tutaj już przestaliśmy czuć szczęście, no to trzeba pomachać marcheweczką. No i teraz to szczęście, o, to tamto, tamto, teraz musisz tam dobiec, to teraz musi być dziesięć milionów obserwujących i tam dopiero będzie szczęście.
Więc tu chodzi o to, żeby nie dać się oszukiwać umysłowi i żeby bardziej skierować się do swego wnętrza, żeby pozwolić sobie sprawdzić, jak mi w tej chwili, zamiast ciągle gonić, zamiast cały czas zabiegać, osiągać i starać się, zatrzymaj się. Ja Ci to proponuję, zatrzymaj się, zamknij oczy i spróbuj sobie poczuć, co w tej chwili, w tej chwili zatrzymania, tu gdzie jesteś, co w tym możesz znaleźć dla siebie takiego, za co potrafisz poczuć wdzięczność, co sprawia, że uśmiechasz się, że się cieszysz, że po prostu jest ci dobrze. Spróbuj i zobaczysz, że to, co ścigasz, masz już w sobie w każdej chwili.